Nowy plan budowy obwodnicy Polic. Ulica Szczecińska w Tanowie połączy się z Szosą Polską, a nie z ulicą Nadbrzeżną. Pierwsze prace budowlane na odcinku A C, czyli od ulicy Tanowskiej do ronda w Przęsocinie, ruszą w połowie dwa tysiące dwudziestego szóstego roku i potrwają dwa lata. Zrezygnowano natomiast z odcinka Szczecińska Nadbrzeżna. W to miejsce projektowany jest fragment Szczecińska Szosa Polska. Obwodnicę Polic w formule Zaprojektuj i wybuduj realizuje firma Strabag, która wyceniła pracę na prawie sto szesnaście i pół miliona złotych. Ponad sto czternaście milionów pochodzić będzie z Polskiego Ładu. Ostatecznie trasa obwodnicy Polic przebiegać będzie od ulicy Tanowskiej wzdłuż linii energetycznej przez rondo w ciągu ulicy Szczecińskiej, dalej przetnie drogę łączącą ulicę Kościelną w Przęsocinie z ulicą Inwalidzką w Szczecinie i na końcu połączy się z rondem Szosa Polska. Na zachodnią obwodnicę Szczecina składają się w sumie trzy etapy: Kołbaskowo-Dołuje, Dołuje-Police i najtrudniejszy Police-Goleniów z tunelem pod Odrą za ponad pięć miliardów złotych i terminem do dwa tysiące trzydziestego trzeciego roku. Inwestycja o łącznej wartości osiem miliardów trzysta milionów złotych odmieni komunikację w regionie, wyprowadzając ruch tranzytowy z centrum Szczecina i domykając pierścień drogowy wokół miasta.